Jak wiemy, ty i Ania Wendzikowska jesteście rodziną. Czy ty Ani pomagasz na przykład w opiece nad córeczkami?
No nie wiem, czy Ania byłaby tak odważna. Ania jest matką na pełen etat i to, w jaki sposób ona ogarnia swój kalendarz, jest dla mnie absolutnie fenomenalne, nieosiągalne w ogóle nawet w marzeniach. Jest bardzo pracowitą kobietą, bardzo profesjonalnie podchodzi do swojego zawodu, jest zawsze przygotowana, a oprócz tego jest perfekcyjną matką i prowadzi perfekcyjny Instagram, więc naprawdę ja i ona jesteśmy bardzo daleko od siebie i myślę, że powierzenie mi jej córek skończyłoby się tym, że po prostu zeszłyby one na złą drogę.
Ale wy w ogóle z Anią się przyjaźnicie? Macie taki bardzo dobry kontakt, czy raczej widujecie się od czasu do czasu?
Czy my się przyjaźnimy? Są takie momenty, kiedy jesteśmy bliżej, są takie momenty, kiedy każda ma swoje życie i swoją prywatność i swoją intymność i jesteśmy wtedy w swoich prywatnych życiach. Natomiast mogę powiedzieć, że możemy na siebie liczyć zawsze.